Siemaneczko, tutaj Keiyko, jak sami widzicie, gramy w grę jak zniszczyć laptopa. No to teraz szukamy. To jest 8 bodajże sposobów. Dobra, pierwszy sposób. Rybko! No, do kubeczka. <laughs> Kretyn. Ale rozwalił? Rozwalił. Ale uśmiech. <laughs> Dobra, następny sposób. Czekaj, szafka tam się zaświeciła. Podejrzane dźwięki. Wow, piła! Ulala! Biedne biurko. Aż się rozpołowiło. O. Zobaczymy, co nasz Fredzio wymyśli tym razem. Fredzio, kombinujemy. O, mamy obraz. O, otwiera się. I poleciał. Jak to mówili, ale urwał. No to mamy 3 sposoby, jeszcze 5. A co, szukamy piątego? <laughs> O. O, szafka. Co on odwali? Dynamit! Coś mu nie wychodzi. I wyszło mu. Ale uśmiech odbity w betonie? Normalnie jakbym widziała dentystę, jak widzi mnie. I ten wtedy mój strach. Dobra, szukamy kolejnego sposobu. Rybka była, to by... O! O, za ciężkie. Na siłownię się nie chodziło. Trzeba było pakować.
Jezu, ten jego śmiech był szatan... Nie, ten jego śmiech był taki jakiś... jak z psychiatryka. Orangutan jeden. Dobra, Fredzio. Co tym razem wykombinujesz? Jak zniszczysz ten laptop? Tylko teraz ja muszę poszukać sposobu. Jeszcze 3 sposoby zostały. O, telefon. A praktycznie jest prawie no można powiedzieć, że na drugim planie. Bo na pierwszym jest laptop. Po co on dzwonił? Po samolot? Czy co to jest? Ojej. Oh my god. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze 2 sposoby. O! Noga? Biedny laptop. Przez co on musi przechodzić? Jeszcze jeden fab sposób. No to szukamy, szukamy, szukamy. I czy się doszukamy? O! Nawet się nie spodziewałam, że laptop. To klikamy. Au, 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 au. Ile guzików pogubił. Pół przycisków. No i wygraliśmy! I mamy tutaj, teraz on fruwa jak Tarzan, ale miesza o to. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Jeśli się podobało, to łapka, fapka w górę. No jeśli nie, no to trudno. Też chętna jestem na komentarze, więc bye bye!